Dziękuję za prezentację i chciałbym teraz poprosić na scenę pana Krzysztofa Witczaka z Deloitte Consulting, który podzieli się z nami przykładami zastosowań narzędzi cyfryzacji w przemyśle motoryzacyjnym. Poproszę o zmianę prezentacji. Pan Krzysztof Witczak. Dziękuję.
Jakbym mógł poprosić o moją prezentację. Szanowni Państwo, serdecznie witam. Po pierwsze, wyczynem jest to, żeby gościa z konsultingu wstawić na 15 minut i żeby skończył o czasie. To naprawdę będzie wyczyn. Dlaczego? Dlatego, że w konsultingu mamy taką manierę, nie wiem czy dobra, czy zła, że chcielibyśmy wszystkim opowiadać o tym, co zrobiliśmy, czego się nauczyliśmy i gdzie. Ja mam przyjemność pracować w biznesie konsultingowym, stricte konsulting technologiczny SAP od ponad 20 lat, a w branży przemysłowej mogę powiedzieć, że jestem od samego początku. Miałem przyjemność pracować dla firm, koncernów samochodowych i poproszono mnie o kilka słów właśnie, jak wygląda transformacja w tej branży. Dlaczego ona jest ciekawa? Dlatego, że automotive jest benchmarkiem tak naprawdę dla wszystkich innych gałęzi przemysłu. Wiąże się to z tym, że nieograniczone zasoby de facto na innowacje powodują to, że ciągle w automotive coś się wymyśla. Dzisiaj nie jest problemem technologia. Dzisiaj problemem jest lokalizacja swojego pomysłu i jego wykorzystanie za pomocą technologii. Świat dzisiejszy, który nam się pozmieniał i który dzisiaj tu oglądamy nawet na tych targach, to świat IoT, internetu rzeczy, to świat robotyki, to świat sensorów, czujników, inteligentnej sieci, ale sieci rozumianej w znaczeniu komponentów i na końcu analityki. Dlaczego na końcu? Dlatego, że dzisiaj świat też pokazuje nam, że ciągle coś się zmienia. Nie nadążając za zmianą, zostajemy w tyle, a to powoduje wymierne straty. Dzisiaj, jak Państwo byliście świadkami tego, czy wojna, czy pandemia, załamanie się łańcucha dostaw stawało się tragicznym argumentem w funkcjonowaniu firmy. Dlaczego argumentem? Dlatego, że to było coś, co determinowało decyzje biznesowe, capacity funkcjonalne ludzi. Jeśli my tego wszystkiego nie zmierzymy, nie zlokalizujemy, często będziemy mieli problemy związane z tym, co tak naprawdę możemy. A co jest w tym wszystkim najważniejsze? Biznes stał się już globalny. Dzisiaj wszyscy widzimy, że można zaklinać rzeczywistość, ale świat jest globalny. I przez to wszystko trzeba przejść racjonalnie zarządzając firmą. Racjonalnie oznacza szukać możliwości rozwoju.
Industry 4.0 to podejście, które pokazuje nam, że inteligencja naszego przedsiębiorstwa, inteligencja naszych menadżerów to wielopoziomowa płaszczyzna komunikacji pomiędzy różnymi obszarami. Zaczyna się od inteligentnego produktu, poprzez inteligentne asety, poprzez inteligentną sieć. Tylko to wszystko są nazwy. Dzisiaj ludzie skupiają się na nazwach, a nie patrzą albo nie chcą zobaczyć, że za tym wszystkim stoi superinteligentny człowiek. Industry 4.0 to nie technologia. Industry 4.0 to pomysł na wykorzystanie technologii. Dzisiejsze rozwiązania dają gigantyczne możliwości. Ja reprezentuję biznes sapowski, czyli oprogramowanie SAP. To jest rozwiązanie, które odpowiada na każdą potrzebę. Pozostaje inne pytanie. Czy potrafimy to wykorzystać? Świat SAP-a, świat wokół SAP-a to świat czujników, to świat procesów inteligentnych, digitalowych. Pytanie jest takie, kto zada pytanie, jak wykorzystać tą wiedzę? I myślę, że najistotniejszym w całym procesie Industry 4.0 jest inteligentny człowiek. Powinniśmy dużą presję wywierać na tych, którzy podejmują decyzje, bo musimy znaleźć w swoich organizacjach pytania, gości, których będziemy mogli nazywać pytaczami. To oni zadadzą pytanie, to dzięki nim powstanie wykorzystanie tego wszystkiego, co jest w naszym ekosystemie biznesowym. Nasz biznes łączy się, ścieżka klienta i przejście od jego potrzeb do finalnego produktu, to jest inteligentna odpowiedź naszego przedsiębiorstwa. To, że my sobie wymyślimy coś, to nie oznacza wcale, że odniesiemy sukces. Świat podejmuje decyzje w real time. Mamy świat highlightowy. Wszystkie informacje, szybkie, szybkie informacje podane na tacy, to są informacje, które powodują, że my zaczynamy się zastanawiać. A jak zaczynamy się zastanawiać, to zaczynamy, nasze ulubione słowo, knuć. Knuć, co zrobić lepiej. Dzisiaj jak popatrzymy na fabryki, jak popatrzymy na biznes serwisowy, na to, co jest wokół nas, zwracamy uwagę na aspekt procesu. Procesu, który zaczyna się i kończy w oparciu o człowieka, czy klienta, czy kogoś, kto wymyśla nasz biznes. Dzisiaj oczujnikować wszystko jest bardzo prosto. Można przejść się po tych halach i spotkać firmy, które w sposób perfekcyjny analizują wszystko, co jest związane z ich urządzeniem. Pozostaje pytanie, jak my do tego podejdziemy?
Czy analizując nasze procesy będziemy wykorzystywać te dane? A może inaczej trzeba postawić pytanie. Często rozmawiając z zarządami firm, my zadajemy pytanie, czy macie pomysł, jak wykorzystać te dane? Dzisiaj świat IoT zmienia rzeczywistość. I ta rzeczywistość jest zmieniana, ale nie na potrzeby wykonania funkcji, nie na potrzeby wyprodukowania, ale na potrzeby znalezienia optymalnych warunków pracy, optymalnych warunków funkcjonowania sieci biznesowej i optymalnych warunków pracy człowieka. Dzisiaj my się nie zastanawiamy, jak prowadzić biznes. My zastanawiamy się, jak go lepiej prowadzić. Ja staram się nie czytać tego, co jest na tych slajdach, bo chciałbym, abyście Państwo sami popatrzyli na te aspekty i zastanawiali się, czy to u nas funkcjonuje, czy potrafimy wykorzystać dane, które możemy przetworzyć w sposób statyczny, ale możemy też stworzyć modele uczące się. Jeśli zaczniemy pójść w tym kierunku, to zaczniemy się zastanawiać, jak osiągać przewagę konkurencyjną. To, że mamy możliwość w Industry 4.0 zobaczenia, obejrzenia bardzo szeroko procesów produkcji, dostawy, serwisu, to są te elementy, które dają nam możliwość realnego wpływu na nasz rozwój, na rozwój naszego biznesu. Nie zastanawiajmy się tu i teraz, czy ta maszyna spełni swoje wymagania. Nie, bo ta maszyna jak została kupiona, to ona spełni wymagania. Zastanówmy się, co zrobić z nią lepiej i w jakim kierunku pójść. I biznes automotive ma to do siebie, że stara się wyciągnąć maksa. Pierwszy raz w biznesie automotive spotkałem się z takim pojęciem analityki kosztu do poziomu jednostki produkcyjnej. Była to dla mnie zupełna abstrakcja. W jednym z koncernów automotive wymyślono i stwierdzono, że jeśli przeliczymy sobie jednostkę pracy na wyprodukowanie samochodów, to musimy tą jednostkę pracy rozłożyć na komponenty, które powiedzą, ile tam czego siedzi. Ile tam siedzi zarządzania, ile tam siedzi pracy, ile tam siedzi IT. I to dało dużego kopa różnym firmom do tego, żeby się rozwijać. Jeden z przykładów, o którym warto powiedzieć i pokazuje wykorzystanie tej myśli Industry 4.0 i podejścia do tego innowacyjnego funkcjonowania firmy, jest firma Volvo. Firma Volvo, jak wiecie, produkuje wszystko wszędzie na całym świecie.
I w przypadku wykorzystywania rozwiązań dla przemysłów automotive wykorzystuje bardzo często analitykę. Analitykę na bardzo głębokim poziomie. W jednej z fabryk w Korei Południowej, gdzie produkuje się maszyny budowlane, Volvo produkuje kapitalne maszyny o niespotykanych rozmiarach, na linii śrutowania przeprowadzono zawsze analizę linii. Wiąże się to z analizą funkcjonalności, sprawności silników tej linii. Podstawowym zadaniem każdego pracownika, który zajmował się utrzymaniem ruchu na linii śrutowania, była analiza przydatności, sprawności i efektywności wszystkich komponentów linii. Taka analityka odbywała się najczęściej raz w miesiącu. Cały proces pochłaniał x godzin, zaangażowanych w to było kilka osób. Efekt końcowy był taki, że dostawaliśmy dane, że coś działa bądź nie działa. Volvo powiedziało tak: skoro analizuje to człowiek, to znajdźmy sposób na to, aby to wszystko robić automatycznie. Linia została oczujnikowana i z wykorzystaniem czujników i sieci bezprzewodowych każdy z elementów został uruchomiony jako inteligentny asset i każdy z tych elementów linii posiadał własną analitykę zdefiniowaną przez tych, którzy do tej pory na to uruchamiali, obsługiwali. Jaki był efekt? Efekt był taki, że elementy, które były mierzone, na przykład prąd, temperatura, wilgotność, drgania, okazały się niepotrzebne dla tej linii. Stosując algorytmy samouczące, machine learning, właściciele biznesu remontowego, czyli tej linii remontowej, doszli do wniosku, że parametry, którymi się zajmowali wcześniej, typu drgania i wilgotność, nie mają kompletnie żadnego znaczenia. Czyli nakład pracy na te elementy był zupełnie bez sensu. Okazało się, że na linii śrutowania tak naprawdę modele oparte o uczenie się w oparciu o prąd są modelami kluczowymi, bo wartości graniczne prądu powodowały zmiany istotne dla funkcjonowania tych silników i tej linii. Skupiono się zupełnie na czymś innym. Jaka jest konsekwencja takiego działania? Bardzo prosta. Ten model Plant Maintenance przekłada się na kolejne linie. W sytuacji, kiedy mamy do czynienia z linią z 12 silnikami, uzysk jest niewielki. Natomiast w sytuacji, kiedy podchodzimy do Industry 4.0 jako objęcie całością całego zakładu, dochodzimy do momentu, kiedy x silników jest w sieci, modele uczące dokonują tej nauki znacznie szybciej, a to się przekłada wprost na cały model maintenance'owy, czyli utrzymaniowy. Zapotrzebowanie na części, zapotrzebowanie na pracę I zmiana funkcjonowania spowodowała, że efektywność linii produkcyjnej wzrosła bardzo dużo. Niestety nie możemy udzielać informacji, jaki to jest procent. Na pewno był to procent więcej niż 20. Co dla biznesu takiego, jaki prowadzi Volvo, jest gigantycznym osiągnięciem. Można też podejść do Industry 4.0 troszeczkę, oj, przepraszam, troszeczkę inaczej, bo można popatrzeć na to, jak połączyć i skomunikować sobie z sobą świat zewnętrzny ze światem wewnętrznym. Jedna z firm, akurat w Niemczech, która jest dostawcą części do branży automotive, postanowiła swego czasu podejść do programu pilotażowego i oczujnikować swoje magazyny i linię dostawczą. Linię dostawczą w znaczeniu dostawa do end klienta. Ponieważ ten operator automotive logistyczny zajmował się zarówno częściami, jak i komponentami produkcyjnymi, postanowił wyskalować wszystkie parametry minimum, maksimum dostaw i sprowadzić cały mechanizm alertowania do automatycznego zatowarowania zarówno linii, jak i partnerów biznesowych. I tutaj elementem, który był bardzo istotnym, jest to, że sieć, czyli ten Intelligent Network wszystkich odbiorców był bardzo duży. Stosując taki model, doszliśmy do dość prostego rozwiązania w stylu Kanban, gdzie limitowany dostęp, automatycznie uzupełniany, powoduje płynność na poziomie 100% całego flow magazynowo-towarowego. Co to daje? Daje to wymierną kasę w połączeniu z moimi partnerami biznesowymi od delivery, czyli transportu. Daje mi gigantyczne możliwości planowania swoich zakupów, daje mi możliwości analityki rotacyjności komponentów, bo dokładając kolejne parametry typu zawirowanie w jednej części świata, niedoskonałość mojego partnera biznesowego w innej części świata, jesteśmy w stanie to wszystko inteligentnie skomponować w jeden proces. Tak więc esencją Industry 4.0 w moim odczuciu i moich kolegów często jest to, że trzeba postawić na człowieka i bardzo, bardzo mocno dbać o to, aby on wiedział, czego ma chcieć. Technologia jest tylko i wyłącznie komponentem, który uzupełnia tą wiedzę. Dlatego potrzebujemy bardzo zmyślnych inżynierów, dlatego potrzebujemy bardzo zmyślnych menadżerów, którzy będą wiedzieli, gdzie postawić znak zapytania. I starałem się naprawdę w czasie zmieścić, nie udało się, przepraszam, takie życie.
I chciałbym na koniec powiedzieć jedną ważną rzecz, myślę taką dla wszystkich jako podsumowanie. Często jest tak, że bronimy się przed firmami doradczymi, przed instytutami doradczymi, a to chyba nie jest najlepszy pomysł. Dlaczego? Dlatego, że zamknięci w swoim własnym świecie patrzymy przez pryzmat swoich doświadczeń. Mając możliwość zbenchmarkowania swojego pomysłu, swojej firmy z innymi, najczęściej znajdujemy świetne rozwiązania. I myślę, że to jest rzecz, nad którą warto się pochylić, a Industry 4.0 i przemysł przyszłości powinien stać się tym, co macie na co dzień. Dziękuję Państwu bardzo.